Cześć, mamy tutaj podać wzór wielomianu piątego stopnia o współczynniku a pięć równym minus jeden. To jest ten współczynnik przy najwyższym stopniu, bo tak zazwyczaj numerujemy. A pięć to jest przy x, który jest do piątej potęgi. I mamy szkice wykresu, no to zostawmy, zastanówmy się po kolei. Mamy ten pierwszy, czyli A. Po pierwsze, wiemy, że współczynnik jest ujemny, czyli możemy sobie zapisać w od x, to się równa i minus mamy na początek. I teraz piszemy postać iloczynową, o którą odczytujemy oczywiście sobie z wykresu. Patrzymy, jakie mamy miejsca zerowe. No to pierwsze miejsce zerowe to jest minus trzy, czyli wpisujemy x odjąć miejsce zerowe, czyli minus minus trzy, czyli to będzie x plus trzy. A następne miejsce zerowe to jest minus dwa, czyli x minus minus dwa, czyli x plus dwa. Teraz x minus minus jeden, czyli x plus jeden. Następne miejsce zerowe to jest zero, czyli razy x, tak, bo x minus zero, no wiadomo, że to jest zero. I jeszcze mamy jedyneczkę, czyli x minus jeden. Teraz możemy sobie uporządkować, żeby trochę lepiej wyglądało, no to ten x postawmy sobie z przodu, bo mnożenie jest przemienne. Możemy to zamienić kolejność, prawda? Więc resztę przepisujemy bez zmian. X plus jeden i x minus jeden. I teraz podpunkt B. Robimy dokładnie tak samo. Piszemy w od x równa się minus na początek, bo to jest nasz współczynnik i odczytujemy miejsca zerowe. Mamy minus trzy, czyli x plus trzy. Następne miejsce zerowe to będzie minus dwa, czyli x plus dwa. Następne jest minus jeden, ale zobaczcie, tutaj nam się wykres odbija od minus jedynki, to znaczy, że to jest podwójne miejsce zerowe, czyli x plus jeden do kwadratu. I następne nasze miejsce zerowe to jest jedynka, czyli x minus jeden. I tu już nie ma co upraszczać, tak sobie zostawiamy. I teraz podpunkt C, tutaj jeszcze oznaczymy sobie B i C i podpunkt C. Mamy tak, po pierwsze minus, jak zwykle. Teraz pierwsze miejsce zerowe to jest minus cztery, czyli piszemy sobie x plus cztery i tu przechodzi na drugą stronę. Teraz minus dwa. Tu nie przechodzi na drugą stronę, to znaczy, że to będzie wielokrotny pierwiastek, jakiś dwukrotny, czterokrotny, czterokrotny na pewno nie, no bo mamy tutaj ograniczenie, że piątego stopnia, czyli wiemy, że to będzie dwukrotny, czyli piszemy x plus dwa i to bierzemy do kwadratu. Następnie znowu mamy dwukrotny pierwiastek, bo zero nie przechodzi na drugą stronę, czyli na dodatnie z, z ujemnych, czyli też jest tutaj ten w zerze podwójny, czyli tutaj w zerze mamy x do kwadratu, tak? Bo x minus zero, no to jest zero. No możemy sobie to jeszcze uporządkować. Minus x kwadrat razy x plus cztery razy x plus dwa do kwadratu.